No to jest pierwszy garnisz.
Siemanko, siemanko, krótka piłka. Macie ochotę na latanie po kamieniach i szukanie, dłubanie okoni gdzieś tam sobie w rzece? To zapraszam ze mną. Dzisiaj plan jest taki, aby używać tylko i wyłącznie kajtechów Easy Shiner trzycalowych, bo znalazłem je w szafie. Dwa lata temu je kupiłem. Ziomek chciał was pozdrowić. Dwa lata temu je kupiłem, nie używałem ich dosłownie ani jednego razu. I tak sobie pomyślałem, że może warto by było nimi sobie połowić. Pijawy od Perch Profesora robią dobrą robotę, teraz jest też fajny czas, żeby coś tam z ogonkiem sobie założyć, więc myślę, że te kajtechy powinny być całkiem spoko. Poszukam dołków, poszukam dziurek, poszukam gdzieś tam w tych kamieniach jakichś tam okoni. Jeżeli macie ochotę, wbicie łapę w górę i lecimy już na miejscówę, na której się w sumie znajduję, więc zaczynamy łowienie.
Nie, jest kolejny. O, mniejszy. Mniejszy, ale jest. Coś tam się dzieje, bo widzę, że od czasu do czasu te okonie tutaj żerują. Ale nie jest to to, co bym chciał, żeby było. Teraz zobaczymy, bo dopiero jestem chwilę nad wodą, więc jeszcze nic nie wiadomo. No ale dwa już są. Jak na taki krótki czas łowienia, to spoko.
Daję tej gumie tak delikatnie opaść sobie pod te kamienie. Ja tak ciągnę po tych kamieniach, przeskakując nad nimi. Tego typu łowienie daje mi najwięcej ryb w ostatnim czasie, dlatego tak robię. Fakt, że zaczepów jest co niemiara i tych przynęt się traci trochę, no ale jak chce się łowić, to no niestety. Nie było puknięcie. Gdyż te okonie są w miarę aktywne. Tak jak wiatr. Ale ci, którzy znają mój kanał, wiedzą, że u mnie na filmie wiatr to prawie że podstawa.
Dzień dobry.
Witam, cześć.
Jak tam, coś idzie?
Przyszedłem przed chwilą i z okoniami się bawię, ale coś tam się dzieje.
Ja sobie przypłynąłem tak wokół domu popływać trochę.
Ua, no pewnie, też fajnie, nie?
To gorąco.
No to fakt.
Powodzenia.
Dziękuję i bezpieczności.
Dziękuję.
Zobaczymy tutaj. Przy murze. A, było puknięcie. Siedzi. I ten już będzie przyjemniejszy. O! Już będzie zdecydowanie przyjemniejszy, ale wjechał. Wjechał w zaczep. Uuu, a był dobry. A był dobry. A był dobry. On tu, kurde, spaskudziło się wszystko. Mówiłem, że to jest szansa na ładną rybę. Ja pierdzie. Był dobry oko. Mógł trójkę z przodu mieć. Ajajaj. No niedobrze. Kurde, straciłem tu wczoraj potężną rybę. Klenia. Dobra piątka z przodu. Dzisiaj tracę tu ładnego okonia. I to jest piękne w tym wędkarstwie.
Że raz się łowi, a raz trzeba przyjąć na klatę porażkę. On się ukuł i już go, już go nie trafimy. Chyba. No z okoniami to różnie bywa. Kurwa. Widzieliście to? To też była dobra ryba. Co, do trzech razy sztuka? Co myślicie? Bo ja już nie wierzę w to, że wyjmę z tego miejsca dzisiaj coś ciekawego. Już nie dostanę trzeciej szansy. W sumie czwartej w przeciągu dwóch dni. A jednak. Jaki to arbuz? Nie no, ten to już... Ten to już do zdjęcia wjeżdża. Patrzcie tu. No to już jest przyzwoity garbus. To już jest przyzwoity garbus. No tak z czystej ciekawości sobie go przy... przyłożę. O, dwadzieścia cztery. Trzeba było sprawdzić, czy jeszcze jakiś tutaj taki nie grasuje. Bo wiem, że tu są widoki na fajne okonie, więc poszukamy ich. Ale uderzył, ja pierdzielę. Nie wiem, czy wy to widzieliście. Ale zawalił. Oj, nie miałem takiego brania już dawno. Jest kolejny. Też taki przyjemniaczek.
Pewnie takiego ujęcia się nie spodziewaliście, no ale spoko, ja też nie. Niestety nagle musiałem się ewakuować z nad wody, musiałem wracać do domu. No i postanowiłem, że dzisiaj podbijemy tutaj drugi raz ta sama miejscowa, te same przynęty, zupełnie inne warunki pogodowe, więc walczymy dalej. Mam nadzieję, że będzie podobnie jak ostatnio.
No to co? Dogrywka. Eee. No, ten jest ładny. Ten jest taki sympatyczny. I pierwszy. dwadzieścia pięć. Dobra, włożymy go tu do siaty, do podbieraczka, żeby nam tam nie popłoszył nic za bardzo. Spokojnie będzie miał miejsce.
Czasem jak mamy gumę zniszczoną, to taki manewr, czyli ucinanie kawałka gumy z przodu, pozwala nam przekuć ją jeszcze raz, tak aby nie spadała. Nie zawsze to wychodzi, ale zobaczymy. Gdzie jest hak? Tu jest hak. No i zobacz. O.
O, też jest ładny. Ale ładne gardło. No, shimano.
Ale gumę to już zdemolował chyba totalnie, będzie trzeba zmienić. Dobra. Muszę to zrobić jakoś trochę inaczej, żeby mu nie zrobić krzywdy. Bo gumę to już mamy, kurczę, do wywalenia. No. Tym razem taki kolorek z brązikiem do góry. Cały czas są to Keitechy Easy Shinery trzycalowe. Dobra. Guma uzbrojona. Czy buraszka jeden gram. Walimy. O, następny też ładny. Chyba nawet najładniejszy dzisiaj. No, najładniejszy, bo sandacz. O, gamoniu, no ochlap mnie jeszcze pewnie. Hmm, hmm, hmm. Ziomek, ciebie to ja tu nie chciałem za bardzo, wiesz? Dzisiaj. Ech, te mikrosandacze. Poszedł.
Kochani, ja powolutku będę się już odmeldowywał z miejscówki. Tak jak widzieliście, jestem drugi raz na tej samej miejscówce, z tymi samymi przynętami, w totalnie innych warunkach. Kilka sprawdzonych dołków i jak widać, znowu połowiłem. Nie są to może jakieś gigantyczne ryby, ale są na pewno takimi rybami, które już cieszą na tak delikatnym zestawie, jaki ja stosuję. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, co z tymi sandaczami. Czy też tak macie, że jak złowicie sandacza w danej miejscówce, to okoni już później nie ma, bo to jest naprawdę mega istotne dla mnie, bo nie wiem, czy to jest mój chory wymysł, czy faktycznie coś w tym jest. Także dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapę, suba, jak widzisz mnie po raz pierwszy. A ja już lecę do domu, a jutro już lecę nagrywać dla Was kolejny film. Trzymajcie się, pozdro i do zobaczyska.